Postępy w rozmowach handlowych U S A-Chiny. Po dwóch dniach negocjacji w Genewie obie strony ogłosiły osiągnięcie znaczącego postępu w rozmowach dotyczących ceł, choć szczegóły nie zostały ujawnione. Mimo to rynki zareagowały pozytywnie. Putin oraz Zełenski spotkają się piętnastego maja w Stambule, aby rozwiązać podstawowe przyczyny trwającego konfliktu i potencjalnie rozmawiać o zawieszeniu broni. Jest to dobry znak, bo ostatnie negocjacje twarzą w twarz między Moskwą a Kijowem miały miejsce w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zatem najwyższy czas na rozmowy, lepiej późno niż wcale. Natomiast Donald Trump pisze o tym, że podpisze rozporządzenie wykonawcze mające na celu obniżenie cen leków na receptę w Stanach Zjednoczonych nawet o osiemdziesiąt procent. A Grant Cardone dzieli się swoimi przemyśleniami na temat bitcoina i nieruchomości, o tym, w jaki sposób kupuje bitcoina za zyski z nieruchomości, a następnie tym bitcoinem kupuje ponownie nieruchomości. Jego fundusz, znany jako ten X Space Coast Bitcoin Fund, jest pierwszą dużą firmą inwestycyjną w nieruchomości, która łączy dochodowe nieruchomości wielorodzinne ze zorganizowanymi zakupami bitcoina. A celem jest osiągnięcie wewnętrznej stopy zwrotu na poziomie dwunastu do piętnastu procent z inwestycji w nieruchomości przy jednoczesnym potencjalnym zwiększeniu całkowitych zwrotów dzięki tej hybrydowej strategii. A to jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. Wbijcie również na mój X, na który regularnie dodaję podsumowania tych newsów w bullet punktach. Natomiast z indeksem dolara oraz z bitcoinem dzieje się coś bardzo ciekawego. Zwróćcie uwagę na te momenty, kiedy indeks dolara był na spadkach przez długi czas oraz na to, co później działo się z ceną bitcoina. Jak cena bitcoina reagowała na te wcześniejsze spadki indeksu dolara, to przeważnie reagowała wzrostami. No to teraz sytuacja sprzed ostatnich kilku miesięcy, kiedy indeks dolara non-stop na stratach, to co może zadziać się z ceną bitcoina przez następnych kilka miesięcy? Oczywiście to nie jest stuprocentowa sugestia, że na pewno wszystko będzie rosło, ale to jest pytanie do was. Co w takiej sytuacji wy decydujecie zrobić? Napiszcie w komentarzach. Natomiast Solana ogłosiła współpracę z Nickiem Dukoffem, szefem rozwoju instytucjonalnego w Solana Foundation. Dukoff to doświadczony prawnik. Wcześniej pełnił funkcję Venture Panthera w G dwadzieścia Ventures, koncentrując się na inwestycjach blockchain. No ale pytanie, czy tego typu informacja jest w stanie wpłynąć na cenę tokena Sol, który na ten moment ma zwiększoną presję sprzedażową i zmniejszoną presję zakupową. Pamiętajmy jednak, że wszystko w tym momencie może mieć zwiększoną presję sprzedażową i mimo wszystko rynki mogą rosnąć. Chociaż zawsze warto zwracać właśnie na te ściany sprzedażowo-zakupowe uwagę i potencjalnie wyczekiwać lepszych momentów do zakupu. Na przykład Dogecoin ma tych ścian sprzedażowych nieco mniej, a nieco więcej ścian zakupowych. Ale momenty, w których Dogecoin miał bardzo dużo ścian zakupowych, były nie tak dawno. jedenastego maja to był dokładnie ten punkt. Zwróćcie uwagę, do jakiego poziomu spadła wtedy metryka B S P na Dogecoinie. Dlatego właśnie warto koniecznie mieć poustawiane alerty na niskie poziomy, skrajne poziomy tych metryk, po to, żeby być natychmiast informowanym, gdy tylko pojawi się dobra okazja zakupowa. Koniecznie takie proalerty dla siebie poustawiajcie na wybrane altcoiny, A przede wszystkim miejcie tego typu alerty ustawione na Bitcoina. Ten konkretny alert, który właśnie stworzyłem, ja dla Was opublikuję, bo być może za kilka dni pojawi się ponowny dobry czas na zakup tokena Doge i jeżeli do tego poziomu dojdziemy, to może być to dobry moment przed wzrostami, aczkolwiek nie musi, sami musicie zadecydować, ale możecie taki proalert skopiować i następnie na jego podstawie zdecydować lub nie o potencjalnym zakupie Dogecoina. A jeżeli już jesteśmy przy memcoinie, no to nie mógłbym pominąć tokena Pepe. A zwróćcie uwagę, token Pepe teraz nie ma wcale przewagi sprzedażowej, jeżeli obserwujemy order booka, natomiast cena rośnie mimo to i Pepe wydaje się nie zatrzymywać, ale to jest interwał piętnastominutowy, więc oczywiście te wzrosty tutaj są szalone, one są duże, one są ogromne. W pięć dni osiemdziesiąt procent? Aż się nie chce wierzyć. Ale jeżeli wejdziemy na większy interwał, na przykład tygodniowy, to zauważymy, że być może faktycznie te wzrosty były, ale jeszcze jest duże pole do popisu. Plus nie widzieliśmy jeszcze tak dużych wolumenów, jakie były w przeszłości, kiedy cena wystrzeliwała o te kilkaset procent w ciągu kilku dni. Pytanie, jak będzie tym razem? Czy tym razem możemy spodziewać się jeszcze większych wzrostów, czy może będzie spadek? Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie i jak zwykle ja wam życzę udanego dnia i niech hossa będzie z nami. Cześć!